Kochani, witam bardzo serdecznie na naszym kolejnym odcinku tych naszych ludzkich dróg. Dzisiaj troszkę inaczej zrobiłem taką maluteńką przerwę i zatrzymałem się na, na... Jestem właściwie na polu. Jest cisza, ale jest bardzo zimno. Stąd odcinek jakby nie będzie trwał długo, bo no, trudno wytrzymać, a ja jestem dość wrażliwy na niskie temperatury. Kochani, nie tak dawno temu przeglądałem moje notatki i natrafiłem na taki zapis, który kiedyś poczyniłem kilka lat temu, gdy odwiedzałem moją znajomą koleżankę chorą na no, dość poważną chorobę. Koleżanka jakby kończyła swoje życie i w pewnym momencie robiła jakieś takie podsumowanie swojego życia, takie rozliczała się z niektórymi sytuacjami i wyznała mi, czego żałuje w życiu, co gdyby mogła cofnąć, to by zmieniła, czego by nie powtórzyła. Powiedziała mi, że bardzo żałuje tego, że kiedy była zdrowa, kiedy funkcjonowała normalnie w domu, w rodzinie, nie dopuszczała do wielu, wielu spraw związanych z funkcjonowaniem domu, męża i dzieci. Wszystko uważała, że robi najlepiej, że ona to zrobi dobrze i jakby pomimo, że mąż chciał pomagać, chciał coś robić, nie dopuszczała go do tych czynności. Kiedy już była bardzo chora i mąż gotował posiłki, mąż gotował obiady, to powiedziała mi, że jedząc tą zupę, właściwie ta zupa gotowana przez męża cały czas się talerz napełnia jej łzami. Ona płacze, bo widzi, jak mąż dobrze gotuje, jak mąż dobrze dba o dom. I żałuje, że tak bardzo to, te, te czynności zatrzymywała dla siebie. Gdybym mogła cofnąć czas, to bym zrobiła podział zadań sprawiedliwy i nigdy, nigdy bym nie uzurpowała sobie wszechwiedzy na wiele tematów związanych z życiem rodzinnym.
Ale zimno. Kochani, tak myślę, że tak z psychologicznego punktu widzenia, patrząc się na tą ogromną mądrość, którą ta znajoma mi przekazała, mogę śmiało powiedzieć, że ludzie, którzy, którym się zabrania w rodzinie wykonywać, nie, nie dopuszcza się do pewnych rzeczy, no, mają takie, jakby można powiedzieć, dwie, trzy drogi wyboru. Pierwsza to jest, akceptują to i się wycofują, czyli nie są już do końca sobą. Żyjemy z kimś, kto nie jest do końca sobą. Druga droga to jest, nie będą nas o to prosili, nie będą nas o to zabiegali, natomiast znajdą jakieś inne ujście, gdzieś indziej się będą realizowali. I trzecia droga to jest, będą walczyli o swoje prawa i czeka nas życiowa wojna, życiowa gehenna. Myślę, że ta mądrość, którą przekazała moja koleżanka, moja znajoma kilka lat temu, powinna nam dać wiele do myślenia, ponieważ człowiek, który kończy swoje życie, dzieli się z nami wiedzą, którą nigdzie indziej możemy nie usłyszeć. Kochani, chciałbym, żebyśmy troszkę pomyśleli o tym, żebyśmy się zastanowili nad tym, co przed chwilą usłyszeliśmy, co odczytałem po kilku, kilku latach w swoich notatkach. Życzę wszystkim dobrej, ciepłej niedzieli. Pozdrawiam wszystkich, wszystkich bez wyjątku, ale po raz pierwszy zrobię mały wyjątek. Jako że jest tak zimno i nie wyobrażam sobie w ogóle, jak można dłużej stać tutaj na tym zimnie, a już w ogóle nie wyobrażam sobie, jak się można rozebrać i na przykład morsować. Więc pozdrawiam wszystkich ludzi, którzy morsują, z uwzględnieniem mojego szwagra, który te filmiki ogląda. Kochani, do zobaczenia. Trzymajcie się, trochę tak zażartowałem. Do zobaczenia na tych naszych ludzkich drogach. Trzymajcie się. Dobrej, ciepłej niedzieli.